Co to jest tam na dole?
Nie wiem.
Uważaj, jakiś zombie za tobą.
Tak. A nie, to owca, dobra, idziemy na...
Zginął. Dobra, i chodź na dół. A!
Ała, ała.
Tam jest skrzynka i tu mieszka owca w tym. No nie. No nie. To znowu mój król net. Net.
Zobaczmy, tutaj... O, tu była jakaś książka, przeczytam. To twój wujek. Oto mój stary dom, a mnie porwali, porwali zielone gobliny. Gobliny. Do zobaczenia, o ile prze,
Nie wiem. Czy...
przeżyje Kuba jeden pięć pięć jeden pięć i kowadło jeden dwa trzy.
Dobra, to ja sobie wezmę te itemki, bo ty masz.
Dobra, ja tą książkę sobie wezmę.
No na wszelki.
O, co to tam było coś?
No takie były takie dziwne takie obrazki. Dobra.
Dobra.
Oddam mu, żeby jak wróci, o ile przeżyje, to mu... O, mam T N T nawet skądś. Dobra, włożę tutaj T N T i wełnę.
Ojej.
Dobra, niech będzie. No, co to mi tak lata nad głową? F, dobra, nie będzie. Idziemy dalej. Może znajdź...
Nie! A czekaj, tu jest jakaś tabliczka u góry, patrz.
Gdzie?
Tutaj są tabliczki.
Gdzie? No ja to przeczytałem, bo to mój król z tamtego innego świata, to on się nazywał Net i on chce, żebym wrócił do Netheru, bo tam byłem wojownikiem najlepszym i sobie to typu.
Tutaj dwie.
Dobra, ja tam i tak nie wrócę. Hmm. Dobra.
Ała!
Następnym razem chodź gdzieś, nie wiem, coś porobimy i wrócimy do tego domu na noc.
Patrz, ktoś tam był.
Gdzie? Kto był?
Topię. Topię się. Topię się.
Nie, dobra, wyłaź.
Nie, nie mogę.
Chodź.
Dzięki.
No.
Jest tam takie białe oczy mi tak walno tutaj, tak odleciałam aż za ten dom.
O kurde. A, to ja wiem. No to ten król tu jest, to choler.
On się nazywał Hero, coś tam, coś tam.
Nie, on... Nie, e. To był Net, pewnie Heronet. Bo on był ten, teraz mu dali nową rangę Hero, Herosa i on tu wrócił teraz po nas.
Dobra, chodź, ja się boję to.
Dobra, idziemy do tego domu, to... Nie, a może to on napisał niby, że to niby twój wujek, masz takiego wujka, co tu mieszkał na tym świecie w ogóle?
E, tak.
Czy ten Net to sam napisał, żeby nazwały?
Ty jesteś. Ja tutaj, idź tutaj na brzeg, tu jest taka pustynia i tu ja będę cię...
Ja jestem.
O. Dobra.
No chodź, zrobimy sobie jakiś domek, żeby chociaż... Chodź, poszukamy jakiejś miejscówy, żeby przetrwać.
O, czekaj, miałem w ekwipunku dwa łóżka, dobra.
Masz?
O, widziałam, jakieś domy tam są, chodź tam.
O żal. Tam net chyba. Ten, ci pogrom... Ten, wojownicy neta mają takie piaskowe domy i tam ma, ma takich tych wojowników, którzy tak mają ręce na sobie położone.
No właśnie tu są, właśnie tu są, chodź.
A są tu, skąd wiesz, nie widać ich.
Bo ja widzę ten domek.
A masz szmaragdy?
No, tak, dwa, y, dwa staki tak.
O, bo oni sprzedają, to są. Nie, to już długo na tym świecie, coś dłużej ode mnie.
Raczej do kowala.
Dobra. Tu nie ma kowala chyba.
Oni nie mają kowala.
Dziwne bardzo. Ale dobra, zbieraj, będziemy mieli chociaż pszenicę na chlebek.
No, zaczekaj, ja idę do jakiegoś wody.
Ja zbieram pszenicę na chleb. Dobra, je, jeden starczy. Albo dwa. Okej. Starczy. O dziwne.
No.
Ej! On za jedenaście książek daje jednego szmaragda. Dobra, pozbieramy te książki, może to jest... Dobra, później. Dobra, chodź.
Dobrze, czekaj chwilę.
Prze... Przetrwamy tą noc w, ty... na... w tym mieście.
Dobrze, mam dwa łóżka na szczęście.
To chodź się kładziemy i...
Czekaj.
Chyba. No dobra, nieważne, kładź się tutaj na dworze. Bo jeszcze nas...
Widzę moje łóżka, taki duży ekwipunek. O, dobrze. No, czekaj chwilę. Tylko...
Połóż dwa.
No, czekaj chwilkę.
Dobra, kładź.
No, czekaj chwilkę, panie.
Panie, co to jest?
Panie Szulo.
No dobra, szybciej, bo mi się nudzi. Zaczyna mi się już nudzić.
Czekaj, fachol.
No dobra, idź tam lub co. Człowiek, dobra, jest woda.
Tylko.
Dobra, nieważne.
O, mam moją szczęśliwą gwiazdę. Uratowałem ją z mojego palącego domu. Dobrze.
Dobra, chodź.
Dobra, to nocujemy w tym domku, chodź.
No dobra.
Mają tu piżama party, ale on sprzedaje nic. Zobaczyć sobie.
Dobra, weź, szybko. Kładziemy się spać, bo...
Idę. A, strasznie.
Szybko. Dobra, kładź łóżko.
To tutaj. To jest ten ochroniarz.
Okej. Kładź obydwa. Dobra, na trzy. Raz, dwa, trzy. Kładź się.
O, o ja cię.
Ale fajnie.
No, dobra, spaliśmy się. Chodź, idziemy gdzieś.